Cześć wszystkim, z tej strony Wasz Biały Wilk. W dzisiejszym trochę krótkim materiale przychodzę do Was przede wszystkim z taką, yy, z takim trochę przesłaniem yy, w związku z informacją, którą dostałem od Pauli, czyli od Ciri, że w rodzinie Ciri pojawi się nowy członek. Nie chodzi mi o to, że, że Ciri będzie miała jakąś siostrę czy, czy brata, tylko że będzie miała swoje własne zwierzątko. <clears throat> Tak jak wam Paula wspomniała na tym swoim materiale, że będzie to chomik, konkretnie chomik szwendalski. Nie wiem za bardzo, jak taki chomik wygląda, no ale, no ale przyznam, że ja się tam nawet cieszę, że Paula będzie miała y, swoje wymarzone zwierzątko i przede wszystkim będzie miała, y, będzie miała w końcu jakieś też nowe zajęcie. Nie ukrywam, że jak ja usłyszałem o tym, że Paula będzie miała swoje, swoje własne zwierzątko, to byłem naprawdę zaskoczony. Ale tak pozytywnie zaskoczony. Eee, bo tak szczerze mówiąc, ja też sam miałem kiedyś własne zwierzątka. Miałem najpierw kota, potem miałem złotą rybkę. Jeszcze w międzyczasie razem z rodziną mieliśmy takie bardzo duże akwarium, w którym mieliśmy bardzo dużo małych rybek. No i potem jak mieszkaliśmy w Jaworzu, to, to dorobiliśmy, to zaadoptowaliśmy psa, o którym wam już chyba opowiadałem kiedyś. Tak czy owak, cieszę się, że Ciri będzie miała swoje wymarzone zwierzątko, tak jak już wcześniej mówiłem. No i myślę, że sobie poradzi, bo, bo jak ona tam wspominała, miała już kiedyś chomika. A wiadomo, że opieka nad takim zwierzątkiem to jest bardzo duża odpowiedzialność. Ale na pewno sobie poradzi. Wierzę w nią. To tyle ode mnie. Dziękuję wam za wysłuchanie. Mam nadzieję, że, że materiał Ciri się wam podobał. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Możecie na przykład pisać w komentarzach, jakie wy macie swoje zwierzątka, jeśli w ogóle jakieś macie. A jeśli nie, to jakie byście chcieli mieć. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, polecajcie kanał. No i przede wszystkim, najważniejsze, czekajcie na drugą część materiału Ciri, który pojawi się oczywiście w poniedziałek. No i oczywiście pozdrawiam was w imieniu swoim i Ciri. Bywajcie.